Ja nawet pytałem, a ile ta karta kosztowała? A to tam jakaś taka, wiesz, średnia, ze średniej półki, taka, wiesz. Wiesz, o co chodzi, nie? <laughs> To jest właśnie...
Nie radziła. Wydzwaniała do mnie dzień w dzień, a ja nie mogłem nic z tym kurwa zrobić, bo jak do ciebie pisałem, żebyś dał jej spokój, to miał... Więc postanowiłem, że kupię jej komputer, żeby mogła grać sobie w gry i się ode mnie odpierdoliła, bo sam miałem w chuj na głowie i nie chciało mi się z nią gadać. Tym bardziej,
I to jest mega przykry ten wątek, ponieważ
Nie, bo to jest dokładnie tak jak z tym Wojanem. Pomóż mi, no weź pomóż, o Boże, o Boże, no pomóż. Pomogłeś? Dobra, wracam na Śląsk, albo dobra, masz. Nie chcę się z tobą gadać.
ona była jedyną osobą, która się za tobą wstawiała. Jedyną osobą z tych dziewczyn, które pomimo wszystko, pomimo stracenia praktycznie całej twarzy w internecie, mimo że wcześniej żadnej nie miała, się za tobą wstawiła dla twojej aprobaty. I ty po tym wszystkim nagrywasz coś takiego i ty mówisz, że to Sylwester jest temu winien. Nie no, ty gościu jesteś tego winien. Ty jesteś winien jej tego bólu i robienia jej ciągłej
Boxdel i tak wstawi, że Mandzio teraz to mówi do mnie. <laughs> I powie Boxdel na story, zobacz, nawet Mandzio cię wyjaśnia. <laughs> Jezu, to jest... Podobno wczoraj, ja nie wiem, nie wiem czy to prawda, nie? Od razu mówię, nie wiem czy to prawda, bo on podobno wrzucał jakieś storki i je usuwał. Że wiecie, tutaj przyspamowali na czacie, kręcisz Wardęga, kręcisz, <laughs> kręcisz. I Boxdel podobno, nie wiem, tylko mówię, nie wiem czy to jest prawda. Podobno wrzucił na storkę, zobacz, nawet twoja widownia ci mówi, że kręcisz. <laughs> Było tak? Czy to kurwa jest ściema jakaś? Macie jakieś screeny na to? <laughs> Kurwa, gdzie można znaleźć screen? U Wenka jest? Poczekajcie. A, no wstawił faktycznie. Ludzie sami ci piszą, że kręcisz. Co za obrzydliwy kłamca. Wypunktuję cię. Okej. <clears throat> Okay. Dziękuję. Kamila.
relacją, waszymi kontaktami, tak samo jak robiłeś innym swoim fankom. Nadzieję takimi kontaktami. Odezwał się nawet do mnie chłopak na Instagramie odnośnie twojej akcji w Bliku, którą robiłeś, blikowej akcji w czerwcu, że rozdawałeś blikiem kasę, który tam stra- stracił kilkadziesiąt tysięcy złotych i mu obiecałeś, że dasz mu tą kasę i też mu tylko zrobiłeś nadzieję, nie dałeś. Ty działasz w taki sposób,
Czyli to świeża akcja?
To Mandzio pewnie ma dowody na to, jeżeli tak mówi.
Że ty robisz komuś nadzieję, swojemu widzowi, swojemu fanowi, dostajesz od niego reakcję, pochwałę twojego zachowania, pochwałę twojej osoby, połechtanie twojego ego. Ty już dostałeś nagrodę, ty się już cieszysz, zatem druga osoba nie musi nic dostać. To jest bardzo takie pasożytnicze zachowanie, tak naprawdę żerowanie na kimś, emocjonalne żerowanie. I nie będę omawiać tego filmu głębiej, ponieważ e, szczerze mówiąc zajmą się tym profesjonalne kanały komentary, e, ale za to ja wam pokażę jeszcze tutaj wątki nieporuszone. Dwa wątki, których Boxdel nie poruszył w swoim materiale. Wątek
Ja mam nadzieję, że on to poruszy w, drugiej, w drugim materiale.
pierwszy. Molestowanie przez Sylwestra Wardęgę. Ściągnął mnie jednak do ukrytego pokoju w ambasadzie i wymusił na mnie, wymusił człowieku zmielonym psychicznie przez Pandorę
Co? Ściągnął mnie jednak do ukrytego pokoju w ambasadzie. Dobrze, czy Bisex odbierze? Jak myślicie? Wczoraj pisał, że nie mógł akurat i tak dalej. Dzwońmy do udziałowca yy, Goats. Kurde, do Izaka bym zadzwonił, nie? Ale nie wiem, czy go w to mieszać. Chyba nie będę mieszał Izaka. Bo jestem ciekawy, o jakim ukrytym <laughs> pokoju on gada, nie? <laughs> Ukryty pokój. Ściągnął mnie jednak do ukrytego pokoju w ambasadzie i wymusił na mnie, człowieku zmienionym psychicznie przez Pandorę, ściągnięcie spodni przez prawie minutę. Jest takie jedno ukryte pomieszczenie, ale to tylko ja o nim wiem, gdzie ono jest. I na pewno bym Boxdelowi go nie pokazywał, gdzie ono jest. I tam, ale tam się stoi tylko safe. Yy, bo ten poprzedni właściciel miał takie małe pomieszczenie na safe, nie? I no tam <laughs> nie, ciężko dwie osoby, żeby się zmieściły w ogóle.
ściągnięcie spodni, by przez prawie minutę, która trwała jak wieczność, przyglądać się mojemu penisowi i wyrównywać, czy mój jest podobnym z tym ze zdjęcia. W trakcie tego obrzydliwego aktu kucał, przyglądał się, uśmiechał, by w końcu dojść do wniosku, że
Jeszcze zapomniał Boxdel dodać, że kucałem, ale z lupą w ręku. Zapo- bo to jest, uważam, istotny szczegół.
rzeczywiście fiut ze zdjęcia jest obrzezany, a mój nie. Jest to dla mnie niesamowite, ile w tym skrypcie ogólnie jest pocisków, pojazdów,
Dobra, ogólnie jest to historia całkowicie wymyślona. <laughs> Nie wiem dlaczego, <laughs> ale jakby, tak jak mówię, nie będę tego komentował, bo jakoś nie będę oskarżał, że Boxdel nakłamał tutaj, w tym fragmencie, bo ja nie wierzę, że on to napisał, że on to wymyślił. Nie mam dowodów na to, że ten scenariusz napisał Boxdel, więc nie chcę mówić okłamałeś, <laughs> Bo no nie mam, jeżeli Boxdel się przyzna, że to on faktycznie jest autorem tego scenariusza, który wyciekł, no to będę mógł wtedy z tego scenariusza się śmiać, że haha. <laughs> Natomiast <laughs> teraz nie będę w ogóle. Ale to jest zbyt absurdalne nawet na Boxdela, uważam.
I takiej niesamowitej żółci, która od razu też ma oczywiście nastawić widza negatywnie, co jest bardzo w stylu takim boxdelowym, co ostatecznie się nie znalazło. Drugie jego oskarżenie to jest o mobbing. I podczas nagrań z Pasutem, na których miałeś, podczas nagrań z Pasutem, na których odpierdzielał niezłą manianę i był największym fanem tego show. Jeszcze specjalnie tutaj zaznaczę, że Wardęga jest największym fanem właśnie Pasuta i tego, co robi, żeby skoro Pasut ma teraz negatywny P R, żeby negatywnie nastawić do niego. Byłem świadkiem sytuacji obrzydliwego zwyzywania tyczkarza od dźwięku przez zakompleksionego impotenta tylko dlatego, że przez kilka chwil był widoczny w kadrze kamery nagrywającej randki z Pasutem. To są te dwie bomby,
Nie. Już wam tłumaczę, jak było. Płaciliśmy dźwiękowcom kilka tysięcy za jeden odcinek, nie? I przyszedł, dźwiękowiec wziął na plan jakiegoś, nie wiem, może to był stażysta, a może to był pracownik tej firmy, nie mam pojęcia. I gość miał, trzymał, trzymał tyczkę, nie? I w pewnym momencie tyczka tak, żeby jeździć tam, gdzie jest, jest pasut, żeby był po prostu dźwięk, żeby było słychać, o czym oni rozmawiają, bo w basenie nie mogli mieć mikroportów. I był taki yy, nagle, nie wiem dlaczego, chłop po prostu tą tyczkę oparł, a to duże pomieszczenie. Oni sobie przepłynęli na inny w ogóle środek, yy, na inny, w innym miejscu basenu, bo ten basen duży i nie było ich kompletnie słychać. Głos się nie zbierał, nie? Yy, I ten chłop zaczął, ustał sobie, oparł się o, o ścianę i sobie crunchipsy jadł, nie? No i tak jedna dziewczyna, druga dziewczyna, trzecia dziewczyna. Mówię, co się tak ten głos spierdolił? Chłopaki też nic nie słychać, nic nie słychać. Coś się z głosem popsuło. No i poszedł i mówię, no kurwa chłopie, no weź tą tyczkę, trzymaj tą tyczkę. Przecież nie ma głosu w ogóle. To po co my ten odcinek robimy? I jak wróciłem, to chłopaki mi bili brawo, że dobrze zrobiłeś. Nawet chyba Boxdel tam gadał, że no dobrze, porządnie i tak dalej. I ja tego nie żałuję. <laughs> Kompletnie. <laughs> Ja nawet powiedziałem, kurwa no, jesteś w robocie, a ty y, rzu- rzuciłeś tyczkę i y, crunchipsy jesz. Tak, crunchipsy to były. Chyba paprykowe. Crunchips. A może pomyliły mi się te chipsy. <laughs> Ale taka historia. A tutaj... Y, jak on to powiedział? Byłem świadkiem sytuacji obrzydliwego zwyzywania tyczkarza od dźwięku przez zakompleksionego impotenta tylko dlatego, że przez kilka chwil był widoczny w kadrze. Nie, nie przez to, że był widoczny w kadrze. Kamery nagrywającej randki z pasutem.
Żeby nie być gołosłownym, pokażę wam transmisję na żywo, do której udało mi się dotrzeć, bo była odpalona dla dziewczyn. No to czemu tego nie pokazałeś? Bo wiesz, żeby było odbite. Bo Sylwek ma nagrania.
które miał jeszcze na Wardęgę przygotowaną Boxdel. To są też części, które nie ujrzały światła dziennego. Nie ujrzały światła dziennego dlaczego? No może dlatego, że były cholernie słabe. Tak jak i cały ten film. Przeczytajcie sobie scenariusz i przeczytajcie sobie
Ja będę czytał scenariusz, jak Boxdel przyzna się, że to on napisał.